Unia Europejska jest po waszej stronie, tak długo jak będzie to konieczne.
We know that you need more support, more military
Wiemy, że potrzebujecie więcej wsparcia wojskowego i finansowego.
support. Now, urgent, this is needed, and we a good discussion to see how speed up, how we can make more efforts for
To jest pilne, to jest koniecznie potrzebne i zobaczymy, jak możemy poczynić więcej wysiłków, żeby szybciej pomoc trafiała na Ukrainę, dla narodu ukraińskiego.
from a military point of view, point of view. Second point
I druga wiadomość, wasza przyszłość, przyszłość Ukrainy leży w Unii Europejskiej.
the future of Ukraine, a lot of progress on both sides.
W zeszłym miesiącu poczyniliśmy bardzo dużo postępu z obu stron.
I commend leadership, I commend the work you and your team and the landscape in the country you are implementing the reforms that are needed.
Bardzo chciałem pochwalić pana osobiste przywództwo i sposób, w jaki pan i pański zespół wdrażacie reformy, które są konieczne.
Don't underestimate the momentum. We can see the difficulties at the geopolitical level.
Widzimy, jaki jest postęp, widzimy również, jakie są trudności na różnych poziomach.
There are a lot going on everywhere around the world, and more than ever, we need a clear message without any and your presence here sent a very political message without any ambiguity.
Nadchodzi zima, coraz więcej problemów jest na całym świecie, ale musimy jasno mówić, rozwiać wszelkie wątpliwości.
We are on the same side, we share the same dreams, we share the same values.
Pańska obecność tutaj to jest bardzo potężna wiadomość dla wszystkich. Jesteśmy po tej samej stronie, mamy te same marzenia, mamy te same wartości.
By the people of Ukraine, by your personal bravery, you can
Inspiruje nas odwaga narodu ukraińskiego i pana osobista odwaga. Bardzo dziękuję.
Much, Mr. President. Dear Charles, thank you for invitation.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, drogi Charlesu.
Good morning to everybody. Sorry.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Thank you for invitation and this possibility to join the council and speak with leaders.
Również dzień dobry wszystkim. Dziękuję za zaproszenie i tą możliwość porozmawiania z przywódcami na forum Rady.
And of course, for me, it's to share our victory plan who helped us
Dla mnie bardzo ważne jest to, aby podzielić się naszymi planami z tymi wszystkimi przywódcami, którzy nam pomagali.
with your leadership from the very beginning of the war.
Którzy nam pomagali pod pańskim przywództwem od początku pełnoskalowej wojny.
And maybe with some which will be out of the press.
Być może niektórzy wiedzą.
And of course, I want to speak about this
Oczywiście chcę mówić
billions of from billions of Russian assets, the decision of G7
o tych 50 miliardów zamrożonych aktywów rosyjskich, mechanizm, o którym już mówiono na forum G7, żeby jak najszybciej te pieniądze spłynęły do nas.
getting this money as quickly as possible to us. I said now, President, when we have
Mówiłem bardzo otwarcie. Teraz z panem przewodniczącym mówię, że
long, long months without military support,
gdy mijają długie miesiące bez wsparcia wojskowego, nasza wewnętrzna produkcja dronów i systemów wojny elektronicznej bardzo pomogła.
drones and electronic systems helped a lot. We need money for this, and partly this money from Russian assets. We need very much to return.
Potrzebujemy na to pieniędzy i być może pomogą nam w tym te środki z zamrożonych rosyjskich aktywów dla naszej wewnętrznej produkcji.
So, as soon as possible, we want to return money for this, and of course, help our people housing and lost.
Jak najszybciej będziemy chcieli mieć z tego środki, co oczywiście pomoże także naszym ludziom, jeśli chodzi o domy, zwłaszcza tym, którzy stracili swoje domy przez rosyjskie naloty.
So that's our important military and financial support, as President said.
Dziękuję za wasze wsparcie, wsparcie wojskowe, wsparcie finansowe. Tak jak przewodniczący Michel powiedział.
Winter is coming, and for us, it's always dangerous Is coming.
Oczywiście zima nadchodzi. Dla nas
So we have to.
To zawsze trudna zima, która nadchodzi.
We
Musimy się przygotować.
did a lot of things.
Odrobiliśmy naszą pracę domową, zrobiliśmy bardzo dużo, ale potrzebujemy pilnych systemów obrony powietrznej.
Urgent now to go further details about it. So that's why I'm here.
Nie chcę tutaj mówić o szczegółach. Dziękuję bardzo Państwu.
Thank you. Thank you.
Po to właśnie tu jestem. Dziękuję. Dziękuję. Panie prezydencie,
Only talks about what the Allies can do for Ukraine and not do itself.
mówił pan, że rozmowy toczą się o tym, co sojusznicy będą
What is
What about
mogli zrobić dla Ukrainy, a nie to, co Ukraina.
first of all, it's not
Jeśli chodzi o ten plan, nie chodzi o to,
some. It's not. It's we did it not critics or not critics.
o kogoś.
We did it.
Nie robiliśmy tego dla krytyków czy dla
By the way, I heard a lot of critics at the very beginning how it can finish, when, and etc.
tych stwierdzeń. Dużo krytyków mówi na samym początku wojny, jak się może zakończyć, kiedy, co będzie zależało od...
You see, now we are not the capital, and around us we are now in Brussels, and around us
Ale nie jesteśmy teraz w Kijowie, jesteśmy w Brukseli, wśród przyjaciół i sojuszników.
not like it was at the very beginning we the capital, and around us been only Russian forces.
Nie tak jak na samym początku wojny.
So people
Gdy byliśmy w Kijowie, wokół nas były tylko siły rosyjskie.
analytics and etc.
Wielu z osób obecnych tutaj ma te same ideały, te same wartości.
What is now our plan? Our plan Ukraine to be strong,
Dziękuję im za to. Ale jaki jest teraz nasz plan? Nasz plan to wzmocnienie Ukrainy, aby Ukraina była silna, aby była gotowa na dyplomację, na cokolwiek.
diplomacy, to be it's great.
Aby była bardzo silna.
This plan is dependent
To jest wspaniałe, że ten plan nie zależy od rosyjskiej woli, tylko na woli naszych partnerów.
on the will of our partners. And I think this gives opportunity to make this plan real.
Myślę, że to daje nam szansę, aby ten plan stał się rzeczywistością.
One additional element, I think this is very of Ukraine about what they need Ukraine.
Jeszcze jeden dodatkowy element, myślę, jest bardzo ważny dla Ukrainy.
And our partners of Ukraine need to be consistent.
Ukraina mówi otwarcie, czego potrzebuje. Z naszej strony, partnerzy Ukrainy, musimy mieć stałe, spójne podejście.
And the words is good, but not enough. What is needed, this is
To dobre, ale nie wystarcza.
more technology so that Ukraine are in a position to defend itself against this terrible blatant violation of the international law.
Ukraina potrzebuje więcej technologii, więcej sprzętu wojskowego, aby Ukraina była na stanowisku mogącym się bronić
The biggest
wobec tego strasznego pogwałcenia prawa międzynarodowego.
our have our people to do, you said. Our
Co będzie musiał robić nasz naród? Nasz naród robi już bardzo dużo.
they're defending not only of Europe.
Robi najcięższą pracę na świecie. Bronią nie tylko Ukrainy, bronią wolności Europy.
From EU leaders, the decision, political decision about 35 it's now, and it depends only on union
Od przywódców Unii decyzje polityczne o 35 miliardach to zależy tylko od jedności przywódców Unii.
leaders. Somebody can not to block this decision.
Jeśli ktoś nie będzie blokował tej decyzji, myślę, że to pomoże.
This is the first, and I think that the leaders can do it.
To pierwsza rzecz. Myślę, że przywódcy mogą to zrobić.
So many points of your victory plan have been Rejected in the past already. Why should this change?
W przeszłości tyle programów zostało już zarzuconych. Czemu akurat to teraz może pomóc?
Not so many points of this, because there are some
Nie tak dużo.
secret documents, yes, and some sensitive.
Są tajne dokumenty oczywiście. Niektóre były ważne.
Yes, we asked about some of them earlier. You are right.
Oczywiście prosiliśmy o niektóre rzeczy wcześniej.
About, for example, take off all the permission and get us possibility
Na przykład jak usunąć wszystkie ograniczenia co do atakowania celów na terytorium Rosji.
those distance. Yes, everyone against it. Then we began to produce our territorial possibilities.
Tak, wszyscy byli przeciwko temu. Potem zaczęliśmy produkować nasze własne, wewnętrzne możliwości prowadzenia takich ataków i wtedy większość partnerów zaczęło myśleć o tym, jak dostarczać nam takie możliwości.
Then mostly partners began to think about it, how to provide them. We need to move some partners forward. And I think only with the unity in EU,
Teraz musimy zmusić niektórych partnerów, aby poszli naprzód.
and can move not only EU leaders, move other leaders.
Tylko jedność w Unii pozwoli nam podejście do przodu. Nie tylko przywódcy Unii, ale także inni przywódcy.
Thank you so much.
Dziękuję Państwu bardzo.